Pokażemy teraz Państwu, jak przystosować system do współpracy z radiem, czyli zamiast przewodów na stoku ciągnionych od bramki startowej w dół aż do mety, używamy systemu radiowego, który przekazuje impuls ze startu i mety drogą radiową. Weźmiemy teraz, pokażę Państwu odbiornik radiowy. Odbiornik radiowy charakteryzuje się tym, że ma trzy pary gniazd bananowych. Pierwsza para służy do podłączenia przewodów startowych z bramki startowej. Druga para przewodów służy nam do podłączenia przewodów z fotoceli mety, a trzecia jest bramka, służy nam, trzecia para gniazd banankowych służy nam do łapania fotoceli i międzyczasów zawodów, co jest w naszym programie w chronometrze też możliwe. Oczywiście sygnały radiowe nie muszą być przekazywane koniecznie i ze startu, i mety. Możemy mieć różne kombinacje, czyli możemy sygnał, sygnał radiowy tylko wysyłać ze startu, a na przykład z mety standardowo przy pomocy przewodów. My natomiast w tej chwili pokażemy Państwu, jak przygotować, żeby impuls radiowy był przekazywany i ze startu, i mety radiem. W każdym zestawie dołączone są takie krótkie dwie pary przewodów do podłączenia startu i mety i zaczynamy czynności. Podłączamy jeden koniec przewodu z dwoma wtykami bananowymi do gniazda, do gniazd bananowych startu w walizce Z P sto jeden. Drugą parę wtyków podłączamy pod parę, która jest oznaczona u nas jako para gniazd bananowych startu. I mamy w tej chwili podłączoną bramkę startową do, do współpracy z odbiornikiem radiowym. Druga para przewodów służy nam pod, do, do podłączenia fotoceli mety, więc podłączamy ją do pary gniazd bananowych w walizce Z P sto jeden Case. Drugi koniec tego przewodu, krótkiego zresztą, on jest około dwóch metrów długości, podłączamy pod drugą parę gniazd bananowych w odbiorniku radiowym. I w tej chwili po włączeniu napięcia zaświeci nam się tutaj dioda. O, w dół to jest świeci. Odbiornik radiowy jest gotowy do pracy. Ważną rzeczą, żeby ten odbiornik teraz tak podłączony do współpracy z walizką Z P sto jeden Case, yy, przyczepić do szczytu tyczki slalomowej, żeby ten odbiornik był na wysokości uniemożliwiającej go przesłonięcie przez grupę ludzi, którzy najczęściej nam się na mecie kręcą. Robimy to zwyczajną, standardową taśmą izolacyjną, którą zawsze powinniśmy ze sobą mieć w plecaku i przyklej-, dajemy to na szczycie tyczki slalomowej. Tak gotowy odbiornik umieszczony na tyczce czeka już tylko na moment pracy na zawodach. Odstawiamy go sobie na bok. Przy okazji pokażemy Państwu, jak przystosować jeszcze, jak połączyć bramkę startową z nadajnikiem impulsów startu. Bramka startowa jest bardzo prosta w swojej ilości gniazd. Ma tu gniazdo, parę gniazd bananowych, diodę, która mówi o tym, o załączeniu się impulsu. O, widzicie Państwo, ramię rusza, impuls został wydzielony. A to jest gniazdo zasilania właśnie tylko po to wystawione na panelu, żeby można było zasilić nadajnik na starcie. Nadajnik ma tutaj standardowo trzy końcówki, dwie bananowe, które podłączamy pod gniazda bananowe bramki startowej, przepraszam, i gniazdo zasilania samego nadajnika, ponieważ nadajniki nie mają w sobie żadnych akumulatorów. W tej chwili nadajnik jest już pod napięciem, bo tutaj nie ma wyłącznika, który by to napięcie podawał lub nie. Napięcie na gnieździe zasilającym nadajnika w bramce startowej B S A jest zawsze obecne. I teraz w momencie, kiedy tylko ta bramka startowa swój impuls wydzieli, nadajnik radiowy wyzwoli impuls startu. Tutaj taka sama rada jak w przypadku odbiornika radiowego. Nadajnik startowy mety umieszczamy na szczycie tyczki slalomowej, tak żeby ludzie na starcie jej nam nie przesłaniali, ponieważ główną zasadą łączności radiowej jest widzenie się odbiornika radiowego z nadajnikami radiowymi. Jeśli będziemy to zachowywali, tą zasadę, to łączność taka może nawet sięgać siedemset pięćdziesiąt metrów. Dziękuję bardzo.